Czerwiec ubiegłego roku. Wczesny ranek w podlubelskiej wsi. Policja stawia się na pilne wezwanie miejscowej pani sołtys. Funkcjonariusze interweniują na posesji rodziny Boruchów.
Panowie przyjechali o 5 rano sprawdzić, czy pieje kogut.
Kukuryku!
Co mam zawiązać mu dziób, zabić go, bo pieje?
Panie redaktorze, nie jestem w stanie zademonstrować odgłosu piejącego koguta.
Uciszyć koguta, czyli policja na posyłki pani sołtys? Pani Agnieszka jest z zawodu pielęgniarką, jej mąż elektromechanikiem. Przez lata mieszkali w Lublinie, w blokowisku. Nie tak dawno spełniło się ich marzenie – domek na wsi z własnym ogródkiem.
Chcieliśmy mieć swoje warzywa, świeże warzywa z wiadomego pochodzenia.
Boruchowie zamieszkali w sąsiedztwie nie byle kogo, bo najważniejszej osoby we wsi, miejscowej pani sołtys. Wprowadzili się z dziećmi i dwoma psiakami, Gafą i Kluskiem. Jak mówią, do pełni szczęścia brakowało im już tylko kur, koguta i własnych jajek.
Po prostu pojechałam na targi, kupiłam kury i koguta.
Hej, hej, masz, nie bój się, chodź. Chodź.
Konsultowaliście ten swój zakup z sąsiadką?
Nie. No 8 kur i kogut, no to nie wydawało mi się, że trzeba to jakoś uzgadniać. To nie jest wielka ferma 500 kur.
Żyjemy na wsi, nie możemy komuś zabronić na swojej działce trzymać takich czy innych zwierząt, prawda?
A jaki dźwięk wydaje kogut? Jakby pani powiedziała?
No nie wiem, pieje, no.
Kukuryku.
Ko, ko, ko to kura.
Pan Tomasz samodzielnie zbudował niewielki kurnik, który ocieplił i nawet wygłuszył. Kogut, który w nim zamieszkał, od początku jednak nie podobał się pani sołtys.
Kobieta zgłaszała policjantom interwencję właśnie z powodu tego, że jej zdaniem uciążliwie kogut sąsiada miał przeszkadzać jej w spoczynku nocnym, zakłócać spokój.
Policja, przyciemniane okulary i peruka.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani sołtys?
Tak. Ale dlaczego pan nagrywa?
Jesteśmy z redakcji Ekspresu Reporterów. Czy pani się zgodzi, żebyśmy porozmawiali na temat piejącego koguta?
Ale dzisiaj? Ale nie będę z panem rozmawiała. Może pan zdjąć okulary? Czy musimy rozmawiać w okularach? Ja się nie ukrywam przed za okularami. Może pan przestać nagrywać, czy ja mam wezwać policję, że pan przyszedł do mnie, wkroczył pan na mój teren prywatny?
Tak, ale ten teren jest nieogrodzony.
Kobieta faktycznie wzywa policję i kiedy próbujemy opuścić jej teren, wzywa na pomoc męża.
Absolutnie. Proszę tu zostać.
Ale pan nie może mnie dotykać.
Ale pan nas atakuje.
No.
Nie atakuję, zatrzymuję, obywatelskie zatrzymanie.
Jakie zatrzymanie?
Proszę zaczekać.
Nie ma pan prawa mnie zatrzymywać.
Proszę jakieś legitymację, proszę poczekać na policję.
Dlaczego pan nie czeka? Dlaczego pan nie czeka na policję?
Mamy za chwilę zmierzch i chcemy dokończyć nagrania.
Pani sołtys nie podobają się już nie tylko moje przyciemniane okulary, ale także moje włosy. Podejrzewa, że są sztuczne i doczepione.
Proszę poczekać na policję.
Pan nie ma prawa mnie...
A może pan tu wejść?
Pan ma perukę?
Co mnie pan?
Pan ma perukę?
Tak, pan ma perukę, to pan ma perukę, tak.
Proszę tu poczekać.
Ja jestem przebrany w ciemnych okularach i mam perukę.
Dzwonię jeszcze raz, uciec.
Nie?
Siadów, tak?
Niech pani męża uspokoi tą agresję. Przyjadą policjanci, to się do nich zgłosimy.
Ale wie pan, ja uważam... No nie.
Policjanci, którzy zjawiają się po kilkunastu minutach, stwierdzają, że nie naruszyliśmy prawa.
Czy jest brama?
Nie, bramy nie ma.
Jeżeli jest ogólnodostępna przestrzeń, jest w kodeksie K u nas nie ma sprecyzowanej przestrzeni publicznej.
Mhm. Mhm.
Jest to przestrzeń ogólnodostępna dla niezliczonej liczby osób w określonym czasie.
Mhm.
Kurnik jest mniej więcej w podobnej odległości do naszych okien sypialni, jak i do sąsiadki, jeszcze dodatkowo odgrodzony szpalerem tuj.
Jeżeli staniemy bezpośrednio przy samych tujach, no to widać tą odległość i tą potęgę tego.
I zasłaniają, i spełniają taką rolę ekranu akustycznego w pewnym sensie.
Nawet przez te tuje nie może zobaczyć tego kurnika. I to trzeba naprawdę się spory kawałek cofnąć od kurnika. Nie? To dopiero coś widać, okna gdzieś tam połaciowe.
Policja i kurnik.
Obudziło nas szczekanie psów w domu. Patrzymy przez okno, stoi radiowóz. Mało nie dostawaliśmy zawału, ponieważ nasza córka jeszcze wtedy nie wróciła z wesela i znam różne sytuacje, więc myślę, na pewno miała wypadek, skoro o 5 rano przyjeżdża policja.
To było tak, że ja wracałam z wesela koło 5:00, odwiozłam wszystkich, których miałam odwieźć i przyjechałam do domu. Tak naprawdę no to był szok, no bo zapytali, czy tu mieszkam, czy no co tu się w ogóle dzieje i o tego koguta, że pieje i chcieli tylko posłuchać.
Pod kurnikiem policjanci spędzają niecałe pół godziny. Kogut, jak na złość, nie zapiał ani razu.
To jest zwierzę tak jak każde inne, więc zachowuje się kiedy chce, jak chce. No ale jak oni byli, to nie piał tak naprawdę.
O jakiej porze pieje kogut?
Z samego rana.
O świcie, no.
Ale co o świcie?
No kogut pieje, nie?
W dniu interwencji policjanci koguciego piania nie usłyszeli, bo jak sprawdzam, świt tego dnia miał miejsce o 4:15. Z wizytą pod kurnikiem spóźnili się więc 45 minut. Pani sołtys nie daje jednak za wygraną. W kolejnych dniach ponownie wzywa policję. Funkcjonariusze podejmują więc kolejne próby przyłapania koguta na pianiu. Wszak te odgłosy mają być koronnym dowodem w sprawie.
24 czerwiec policja przed 7 rano, 25 czerwiec policja o 5 rano, 26 czerwiec policja o 15, 27 złożyliśmy zeznania, 13 lipca po raz kolejny policja przyjeżdżała, pan dzielnicowy na rozmowę.
Policja zajmuje się takimi rzeczami. Za pierwszym, drugim razem powinni przyjechać, powiedzieć do sąsiadki, no ale no, przepraszamy panią <laughs> bardzo, to jest nieuzasadnione wezwanie. To należałoby panią ukarać za to, że zawraca nam pani głowę.
No to śmieszne jest. No, żyjemy w takim miejscu, gdzie jest przewidziane, żeby pies szczekał i kogut piał, no więc naturalne.
A krowa może tu muczeć?
Jak najbardziej.
Mu. Kukuryku.
Czy umie pan naśladować pianie koguta? Reportaż ma charakter satyryczny, dlatego pytam o to.
A umiesz naśladować kokoszkę?
A pan umie?
Tak. Ko, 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 ko.
W czasie interwencji przychodzą pod kurnik, oglądają. Policja stwierdza, że jest kogut i na tym się kończy.
Czy pani sołtys z racji pełnionej funkcji jest specjalnie uprzywilejowana, jeżeli chodzi o interwencję policji, że interwencji tam było tyle?
My każdą interwencję podejmujemy zgodnie z przepisami prawa, działamy na zasadach prawa, no i tutaj każdy obywatel, który zgłasza policjantom interwencję, może liczyć na przyjazd patrolu, niezależnie od tego, jaką funkcję pełni.
W sprawie piejącego koguta państwo Boruchowie kilkukrotnie wzywani są do stawiennictwa w miejscowym komisariacie, gdzie są przesłuchiwani. Tłumaczą policjantom, że w sąsiadującym z ich posesją lesie ptaki i leśne zwierzęta hałasują głośniej niż ich kogut. Że w odległości zaledwie 200 metrów od posesji pani sołtys przejeżdża w ciągu doby kilkadziesiąt pociągów. Tłumaczenia Boruchów na nic się zdają, tak jak i odpowiedź Urzędu Gminy na zapytanie komendanta policji, w której to wyraźnie jest napisane, że na działce Boruchów drób wolno hodować. Kiedy pani sołtys dostarcza policjantom wykonane przez siebie nagranie piejącego koguta, funkcjonariusze decydują o skierowaniu wniosku do sądu o ukaranie pana Borucha.
Kobieta udokumentowała fakt, że dochodziło do zakłócania jej spoczynku nocnego. Ona czuła tutaj jakiś duży dyskomfort, więc to był główny dowód, dla którego policjanci zdecydowali się skierować sprawę do sądu.
Żądają nałożenia 300-złotowej grzywny za pianie koguta i rzekome szczekanie psa. We wniosku nie określili jednak, czy szczekał Klusek, czy też może szczekała Gafa.
I sąd był po prostu zmuszony procedować w tej sprawie na skutek wniosku o ukaranie, który wniosła policja.
No przejęliśmy się, no bo zresztą ta nasza pani pełnomocnik mówiła, że ona gwarancji nie daje, czy zostaniemy uniewinnieni, czy zostanie sprawa umorzona, czy zostanie utrzymany ten wyrok nakazowy.
Czy faktycznie pani sołtys dowiodła, że koguta słychać w jej sypialni? Na ten aspekt sprawy uwagę zwraca powiadomiony przez Boruchów dziennikarz Dziennika Wschodniego Krzysztof Basiński. Na odtwarzanym w sądzie nagraniu kogut faktycznie kilka razy pieje. Aby go jednak nagrać, pani sołtys musiała wyjść poza teren swojej posesji. Następnie wejść do lasu i od strony lasu właśnie przez nieosłonięte ogrodzenie rejestrować zwierzę. Początkowo sąd przychyla się do stanowiska policjantów, jednakże po wniesieniu przez pana Tomasza sprzeciwu na kolejnym posiedzeniu zarzuty obwiniające Kluska i Gafę uznaje za zupełnie bezpodstawne. Natomiast zarzuty kierowane wobec koguta ocenia następująco.
Jeżeli chodzi o pianie koguta, <clears throat> to tutaj jakby nie ulega wątpliwości, jest to fakt powszechnie znany, że koguty rzeczywiście pieją z nastaniem świtu i że w okresie wiosennym, a szczególnie letnim, to będzie dosyć wcześnie, kiedy wschodzi słońce. I jakby <clears throat> nie można czynić z tego zarzutu ani kogutowi, ani tym bardziej właścicielowi.
I sąd pierwszej instancji wydał w tej sprawie wyrok uniewinniający.
Nad rozpracowaniem koguta Boruchów pracowało 15 funkcjonariuszy.
Sierżant sztabowy Mateusz B.
Aspirant sztabowy Urszula,
Sierżant Ewelina,
zastępca komendanta Paweł Kowal,
komendant komisariatu Krzysztof,
starszy aspirant Konrad
dzielnicowy Kamil.
i oraz 4 wizyty zmotoryzowanych patroli po 2 policjantów, czyli w sumie kolejnych 8 policjantów.